Błędy osób żyjących z toksykiem, które niszczą Ciebie, nie jego. Życie z toksycznym człowiekiem boli. I to nie tylko dlatego, że on cię rani. Najgorsze jest to, że zaczynasz robić rzeczy, które niszczą Ciebie. Nawet jeśli myślisz, że w ten sposób ratujesz związek, rodzinę albo przyjaźń. W tym filmie opowiem Ci o błędach, które najczęściej popełniają osoby żyjące z toksykiem. O błędach, które tylko pogłębiają Twoje cierpienie. Jeżeli w trakcie usłyszysz coś, co zabrzmi znajomo, zapisz sobie to, bo to pierwszy krok do zmiany. Pierwsze, wierzysz, że możesz go zmienić. To najczęstszy błąd. Wierzysz, że jeśli tylko dasz więcej cierpliwości, więcej miłości, więcej wyrozumiałości, on w końcu to zauważy i przestanie ranić. Mówisz sobie, on ma ciężko w pracy, on po prostu jest pogubiony. Gdyby poczuł się naprawdę kochany, byłby inny. Ale prawda jest taka, on się nie zmieni, jeśli sam tego nie zechce. Możesz poświęcić się do końca, a on tylko będzie brał i brał, bo problem nie jest w tobie. Błąd drugi, usprawiedliwianie go. Ile razy w głowie powtarzałaś, on tak ma, on nie umie inaczej. Albo on tylko tak mówi, tak naprawdę on mnie kocha. To iluzja. Zamiast patrzeć na fakty, że jego słowa ranią, że jego czyny cię niszczą, budujesz historię, w której wina nie jest jego, ale każda wymówka to krok dalej od twojej godności. Błąd trzeci, milkniesz. Na początku próbujesz mówić, ale z czasem przestajesz, bo każda rozmowa kończy się awanturą, bo jego gniew albo jego ciche dni są zbyt trudne do zniesienia. Wybierasz spokój, rezygnując z siebie. Ale to nie jest spokój, to jest zgoda na to, żeby cię krzywdzono, tylko ciszej. Błąd czwarty, zapominasz o sobie. Kiedy żyjesz z toksykiem, wszystko kręci się wokół niego. Jego humor, jego potrzeby, jego emocje. Ty się dostosowujesz, wycofujesz, odcinasz od tego, odcinasz od tego, kim byłaś. I nawet nie pamiętasz już, kiedy ostatnio zrobiłaś coś tylko dla siebie. I wiesz co? Największym błędem jest uwierzyć, że tak właśnie musi wyglądać miłość. Te wszystkie błędy mają jeden wspólny mianownik. Zaczynasz wierzyć, że problem jest w tobie, że musisz być bardziej cierpliwa, bardziej kochająca i mniej wymagająca. Ale prawda jest inna. To nie ty rujnujesz tę relację, to nie twoja wina. I możesz przestać, możesz zacząć odzyskiwać siebie. To będzie trudne, ale warto. Jeśli usłyszałaś w tym filmie swoje własne myśli, wiesz już, że nie jesteś sama. Zostaw komentarz, podziel się swoją historią, albo po prostu napisz to nie on, to o mnie. Bo nawet ten mały krok to początek zmiany.